Yoda jest bohaterem. Oceniamy go nie tylko po czynach, ale też po bohaterach, których sam szkolił. Ma 900 lat i jest wielkim mistrzem. Jego uczniem był Luke Skywalker oraz wielu innych. Yoda jest mały, lecz jego moc wielka, zaś mądrość jeszcze większa. Albowiem znaczenia rozmiar nie ma. Gdy Luke uznał, że nie da rady unieść X-Winga mocą, Yoda pokazał mu, że dokonać tego może, o ile uwierzyć w siebie zdoła. Tak, Yoda od tyłu mówi. Czemu? Znaczenia to nie ma. Zanim Luke zgłosił się na szkolenie, Yoda stał na czele Jedi. Był pierwszym nauczycielem najmłodszych. Wprawdzie chodził o lasce, jednak z mieczem w ręce zmieniał się w zieloną błyskawicę. Mimo to zawsze pamiętał, że ważniejsze jest ratowanie życia niż pokonanie wroga. Podczas wojen klonów Yoda walczył u boku Wookiech. Nie przejmował się tym, że wygląda śmiesznie. Wielu Jedi z dumą przyzna, że pierwsze kroki stawiali pod jego okiem. A ty czego nauczysz się od Yody?